Hej Manko. witajcie tu Piotrek, dzisiaj kolejny odcinek naszej twierdzy, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się miksowaniem wszystkich filmików jakie obecnie posiadam oraz księgi ekspert co to są, co z czego robi i w ogóle moje stwierdzenia na temat tej księgi. Na pierwszym tle widzicie miksowanie nowej stalki, pierwszy mix był dosyć słaby, jednak drugi już mnie zadowolił czyli 1,5 khp i 15 strzały tak dla mnie świetna na DD. kwestia teraz tylko dobicia do plus 6 tak, bo jest plus 4 dałem za nią smoczą plus 8 kd naprawdę cena, cena była taka można, może powiedzieć, że widziałem tak, może, może, może powiem tak nie mogę znaleźć stalki niestety taką cenę dałem, ale jest to dosyć normalna cena tutaj widzicie hit ostatniego tygodnia na twierdzy, czyli z konie miastach. Ja akurat nagrałem w ponieważ w tych koni jest najwięcej i nikt nie wie, co to jest za buch, Po prostu leżą zdechłe konie i leżą przeważnie bojowce lub zwykłe militarnych nie widziałem. Tak to wyglądało. Tak jak ludzka, tak jak granie. Teraz medal bo medal bohatera. Co i jak. Dostaliśmy medal bohatera, tak. Jego działanie widzieliście już w poprzednim filmiku, jak wygląda. Tworzymy teraz szkatułkę. Co do tego medalu to dodają dosyć niezłe bony, tam typu 50% doświadczeniem, właśnie szybkość ataku, jakieś tam pozostałe. Ale dosyć, do, dosyć dobry medal To jest jednodniowy, czyli gdy dostajemy go, leci nam czas, nawet nie chodzi, od, nawet, no, nie jest to istotne, czy używamy, czy nie. Po prostu czas medalu to jest jedna, jedna godzina, tak. Jak widać, z tamtego dropo 6, tamtej szatunki. No i teraz wzięliśmy nową szatunkę, jednak to nie jest ta sama, gdyż ten kół został usunięty, że dało się robić te same szkatułki. I teraz są takie głupniane szkatułki. Jak już bierzemy z tym razem, widzicie co drobię. No świni, no to, to. To jest w ogóle tak, na ziemię. Yy, szkoda, szkoda, bo te pierwsze szkatułki tam nawet nie zły jakieś perły, zmianki, ale te drugie szkaty to jest jakaś istna masakra. Yy, tutaj widzicie robienie mili konia militarnego w trochę przyspieszonym tempie. Yy, kolega, który mi pomógł. Yy, Naprawdę spokojnie, bardzo mu dziękuję, oczywiście go pozdrawiam. Przebiegało to dosyć tak, że tak naprawdę stałem w miejscu i on bił ten, tam czasami sobie z konia podjechali, machnąłem parę tych uczników. Tutaj macie jakiś taki krótki urywek naprawdę, jak to wyglądało, ponieważ nie wrzucałem całego robienia militara, gdyż to by samo trwało pewnie z 15 minut i to by było dosyć nudne, tak? Bo chce ciągnąć 15 minut, jak się bije ucznik, tak? Więc troszkę przyspieszyłem i tutaj będzie mieć takie oddzielne materiały. Pierwszy macie z początku samej misji, a następny macie już z końcówki. Tak. Do militara robiliśmy go właśnie tak mniej więcej 13 minut, tak? Może trochę, może troszkę więcej, ale nie więcej niż 15, nie? Co do dalszych losów postać, no to tak naprawdę militar jest zrobiony. pamiątek zostało na dzień dzisiejszy 3 do oddania Z takich wstępnych informacji To zamierzam w sierpniu wbić 75 level No bo jak wiadomo kończy się powoli wakacje, tak pozostało już tylko niecały miesiąc więcej. To, nie będzie czasu na jakieś głupoty typu jak w Metinie, tak? Bo będą dużo ważniejsze rzeczy do, do robienia niż gra w Metina. Ja w ogóle jakoś... Obecnie nawet nie gram dużo w Metina, bo ja nie jestem więcej niż pół godziny na Metinie Polski, bo naprawdę nie ma co robić. Jest taka nuda i taki zamów, no to, to, to jest po prostu poezja, tak? Yy, to już jest końcówka tej całej misji, tak? No to wyglądało tak, ja tak naprawdę biłem sobie z konika, czasami o to polegar wybijał tak. Yy. Co do Waszych pytań zadawanych czasami w komentarzach i na PW odnośnie moich planów na przyszłość postaci, czyli zamierzam właśnie wbić 7.5, to już mówiłem, że zamierzam w sierpniu. I czy tam, tam stanąć na jakiś okres czasu, tak, na poziomie 5 levelu. Szczerze mówiąc, to ja nawet nie planuję wbijać większego i nie mam w planach wbijać większego. Oczywiście wiadomo, że jakiegoś ja już czasem, będę miał tą załóżmy te silne G, tak, skończonego biologa, to tak. Ale mogę Wam zagwarantować, że nie będę wbijał levela żadnego po się 7 na pewno do końca roku. Czyli cały wrzesień, yy, październik, listopad. Grudzień to będą dosłownie <laughs> soki. To będą dosłownie czytanie książek, ewentualnie kamoli, oddawanie biologa. No i jakieś tam filmiki, tak. Ja raczej nie kwestionuję, że filmiki będą się pewne co tydzień, ale na pewno będą się jakieś tam pojawiać. Tu już widzicie, właśnie, te zdechłe konie U nas tylko dwa leżały i to bojowcy, tak. Śmiecie to po prostu wydobyte dla mnie. No, daję tutaj misję. Dostaje jednego. Co, do, co do oczekiwania na księgę, to po prostu poszedłem spać i wstałem i od razu była, tak? Czyli było to gdzieś około 8,9%, koło, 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 koło 10,5 godziny. Za książeczkę dajemy jeden kakao, dostaje się również książkę z killing ale oczywiście nie weszła, więc będę musiał jakoś szybko kupić, żeby dać sobie jeden wtedy, takie, takie machnięcie, tak? Było to dobre dla no, i teraz przechodzimy do drugiego, drugiego głównego sedna dzisiejszej naszej twierdzy, czyli Księgi Ekspert. Księga Ekspert jest, moim zdaniem, bardzo niedoceniana jeśli chodzi o graczy: czyli jest po prostu wyrzucana na ziemię, tak. Jest szara jest sprzedawana po stokach, a z niej dropią kamienie duchowe, jeśli wybierzemy misję w lesie: czyli duchy drzewa lub dyjady plus pniaki, tak. Ja wam w dzisiejszym poradniku pokażę, co drobi. To co akurat mi z Księgi Ekspert i chcę Wam troszkę udowodnić, że ta Księga Ekspert naprawdę nie jest śmierć. Tutaj 511 ksiąg, które wydropiłem, wygmieniają 70 level. Misje, które były na ognie tej ziemi odrzucałem, gdyż z tych misji nie dropi Kamień Duchowy, więc jest, nie jest to to bez sensu, bo dropik generalnie niższy, jest tak. Co do takiego ogólnego dropu z tych Księgi z tych Ksiąg Ekspert stary zobaczcie. Dropią, no to oczywiście standardowo, czyli X, pianki, jakieś książki typu z instrukcji, czasami jakiś ulepszacz, ale to jest raczej rzadkość. Generalnie taką najpopularniejszą nagrodą, na którą wszyscy się nachalają, jak się to nazywa, paciskami jest tak? Dropią tylko właśnie z misji, która znajdują się w lasu w lesie w tym już urywki, tak samo opracowane same końcówki bicia tych duchów drzewa. Yy, mi się zdarzały właśnie same duchy, zaraz zobaczycie co poleciało. Yy, Dropło Wuzi XP Angi, tak? Yy, mogę wam powiedzieć już, że Wuzi średnio sprzedaje po 9 banek. więc jest to taki zarobek powiedzmy na 2 silne i 2 duchowe, więc mistyka, tak? Silne kupuję 2 razy za trójkę i duchowe 2 razy po 1,5, więc na, na dwudniowe kupię dojdowe nawet buzi, tak? Otwieramy następny, yy, następną książkę i widzicie kolejne buzi, czyli mamy tutaj już na 4 dni książeczki, tak? Mi ta misja zajmuje do wykonania mniej więcej minutkę około, może troszkę ponad minutę, a mamy już 4 dni zarobku, no, tak? Teraz kolejno kolejny no i co? kamyczek duchowy i zobaczcie, niecało, ponad znaczy nie ponad minutę możemy mieć kamyczek duchowy, tak? U nas to jest 75 kk 70, więc minutę 70 kk to jest nawet nie Oczywiście te kamyki nie drobią tak często jak się może wydawać, ale jednak otwierając na przykład, znaczy robiąc takich 10 misji jest duża szansa, że wpadnie Wam chociaż jeden, tak? Zresztą ja to jest różnie. Ja ostatnio robiłem 8 i wpadły mi 3 kamyki ze swoim absolutnym rekordem, a jeszcze ja już 3 tygodnie temu robiłem około 10, nie. 14 książek i nie wpadni żaden kamień duchowy, za to wpadł dwa razy z tak? jest to specjalna ale czasami naprawdę warto robić te, te księgi ekspert i zachęcam was do tego, nie ignorujcie takich książek, tak? Bo naprawdę może jest to jest zwykła księga ekspert, ale czasami wpadnie wam kameczek duchowy i macie już na książkę, czy na bokie, czy na coś tam, tak? Teraz zobaczcie, jakie do fotogromu było z elementem ekskluzjanki, dwa razy kluzji oraz kamień duchowy. No i łącznie to wychodzi, że jest to mniej więcej około 50 pk, mniej więcej, 90-85 pk, coś w tym stylu. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji mojego profilu, komentujemy, łapkujemy w górę. Yy, no i czekajcie już na następne resplaje naszej twierdzy oraz yy, odcinki z innej serii. Dzisiaj będzie jeszcze jeden gratisowy odcinek dla Was, który będzie dotyczył serwera Valmora oraz MediaPlay, ale jednak nie będzie to żadna gra na Balmora czy też w tym stylu, bo wszystko teoretyczne dla Was pytania, yy, takie jak nie wiem, sugestie widzów czy też w tym stylu. Od razu mówię, że nie będzie żadnej nowej serii z Balmorem czy też to no, po prostu takie krótkie zapytania, tak? No to co, cześć, trzymajcie się, myślę, że kto o ten odcinek do końca, to zacznie używać książek ekspertów. Na razie.